Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Toyotę Corollę 10. generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Co zaskakujące, w porównaniu do innych japońskich samochodów, nadwozie Toyoty Corolli 10. generacji stosunkowo dobrze jest odporne na zarysowania i odpryski. Rzeczy są również doskonałe pod względem odporności na korozję. Nawet w samochodach z pierwszych lat produkcji nie będzie można znaleźć nawet minimalnych ognisk rdzy. W sedanach wyprodukowanych przed zmianą stylizacji mechanizm spryskiwaczy przednich reflektorów może ulec awarii. Wtryskiwacze zaczynają się zacinać, a następnie pozostają w pozycji otwartej. Aby tego uniknąć, zaleca się okresowe czyszczenie wtryskiwaczy z brudu i smarowanie mechanizmu środkiem WD-40, gdy nastanie mroźna pogoda. Kolejnym zimowym problemem jest zamarzanie zamków w drzwiach. Przy silnych mrozach oczywista staje się kolejna wada konstrukcyjna – niewystarczająco skuteczne dmuchanie przedniej szyby. Będziesz musiał się z tym pogodzić i przygotować się z wyprzedzeniem na to, że szron nie opuści przedniej szyby tak szybko, jakbyś tego chciał. Wnętrze 10. Corolli wygląda skromnie, ale pod względem jakości wykonania praktycznie nie ma tu nic do zarzucenia. Oczywiście z biegiem czasu niedrogi plastik zaczyna skrzypieć, ale nic więcej. Wersja Corolli sprzed zmiany stylizacji charakteryzowała się problemami z nieszczelnościami dachu, przez co podsufitka w wielu samochodach nie wygląda najatrakcyjniej. Po aktualizacji ta wada zniknęła. Nieczęsto zdarza się, że właściciele krytykują elektrykę japońskiego sedana. Tylko czasami system klimatyczny odmawia pracy w japońskim sedanie. Przyczyną jest z reguły stopiony bezpiecznik. Po wymianie tego ostatniego przywracana jest funkcjonalność systemu mikroklimatu. Silnik o pojemności 1,6 litra do Corolli można uznać za optymalny. Zapewnia samochodowi dobrą dynamikę, a przy tym jest ekonomiczny. Sytuacja z niezawodnością jest również doskonała. Wynikało to w dużej mierze z faktu, że Japończycy pozostali konserwatywni i nie stosowali ani bezpośredniego wtrysku, ani turbodoładowania, które w tamtym czasie były już dość powszechne w europejskich sedanach i hatchbackach klasy golfowej. Jeśli to możliwe, lepiej wybrać Corollę z silnikiem 1,6 litra, wyprodukowanym po 2009 roku. Do tego czasu inżynierowie Toyoty nieznacznie zmienili układ skoku zaworów, dzięki czemu samochód był jeszcze bardziej ekonomiczny. Jednak właściciele wszystkich modyfikacji Corolli nie będą musieli często odwiedzać stacji benzynowych. Podczas jazdy po mieście japoński sedan potrzebuje 7,5-8 litrów paliwa na każde 100 km. Czasami właściciele Corolli po przejechaniu ponad 100 tysięcy kilometrów napotykają nieprzyjemny dźwięk wydobywający się spod maski. Jego źródłem jest zazwyczaj pompa wodna, którą można wymienić samodzielnie, jeśli dysponuje się niezbędnymi narzędziami. Czujnik ciśnienia oleju w Corolli często przecieka, ale nie ma potrzeby spieszyć się z jego wymianą.
W większości przypadków pomaga proste podniesienie. Inne słabe punkty 1,6-litrowego silnika to niezbyt niezawodny termostat i koło pasowe generatora, które okresowo wydaje nieprzyjemne dźwięki i przeraża kierowcę. Problemy te występują jednak niezwykle rzadko, a ich eliminacja jest niedroga. W Corolli poprzedniej generacji testowano silnik o pojemności 1,4 litra. Nie ma żadnych skarg na jego niezawodność. Jedyną poważną wadą jest to, że jego moc wciąż nie jest wystarczająca dla dość dużej Corolli. Nie można liczyć na dynamiczną jazdę. Dotyczy to również silnika o pojemności 1,33 litra, który go zastąpił. Obie jednostki charakteryzują się zużyciem oleju, które zaczyna wzrastać po przejechaniu 150 km. Kiedy zużycie oleju staje się zbyt wysokie, warto przygotować się na odkoksowanie i wymianę uszczelek trzonków zaworów. Uszczelka pokrywy zaworów jest również uważana za słaby punkt. Zaczyna przeciekać na od 50 do 60 tysiącach kilometrów. Przebieg 150 tysięcy kilometrów staje się krytyczny dla przedniego mocowania silnika. Nie zapominaj, że bloku cylindrów silnika o pojemności 1,33 litra nie można naprawić. Po przejechaniu od 220 do 250 tysięcy kilometrów trzeba będzie pomyśleć o znalezieniu silnika kontraktowego. Czasami na naszym rynku wtórnym można spotkać Corolle sprowadzone z Europy z silnikiem diesla o pojemności 1,4 litra. Ta jednostka napędowa jest bardzo znana ze swojej wydajności i dobrej przyczepności przy małej objętości. W miejskim tłumie Corolla z silnikiem diesla wcale nie jest złą opcją. Jednostka wysokoprężna wyposażona jest w mechanizm rozrządu paska i jeśli mówimy o jej najsłabszej wersji o mocy 90 koni mechanicznych, nie posiada podwójnego koła zamachowego. Pozwoliło to inżynierom Toyoty poważnie obniżyć koszty konserwacji. Z drugiej strony nowoczesny silnik wysokoprężny jest wybredny pod względem jakości paliwa. W naszych warunkach trzeba wziąć ten fakt pod uwagę i przygotować się finansowo z wyprzedzeniem na wymianę drogiego sprzętu paliwowego. Wśród wad 1,4-litrowego silnika wysokoprężnego można zauważyć tendencję do wycieków oleju i jego zwiększone zużycie przy dużych przebiegach. Najczęściej wysoki apetyt na olej jest spowodowany poważnym zużyciem turbosprężarki. Często zasoby tego ostatniego ograniczają sami właściciele, stosując tani i zbyt gęsty olej dla danego bloku napędowego. Jeśli chodzi o 2-litrowy silnik wysokoprężny, wykorzystuje on układ paliwowy Common Rail. Okazała się jeszcze bardziej wybredna, jeśli chodzi o jakość paliwa. Oprócz wtryskiwaczy w 2-litrowym silniku, na uwagę zasługuje również zawór sterujący powietrzem biegu jałowego. Przy dużym przebiegu zawór zaczyna lekko przeciekać, co w najgorszym przypadku może doprowadzić do nagłego zatrzymania silnika.
Właściciele Corolli z silnikiem diesla również doświadczają trudności z uruchomieniem silnika. Po aktualizacji oprogramowania i wymianie rozrusznika wszystko wraca do normy. Innym typowym problemem diesla jest szybkie zatykanie zaworu EGR. Zauważalnie pogorszony ciąg silnika pomoże Ci zgadnąć, że zawór jest zatkany. Nie wiadomo, z jakiego powodu Toyota zdecydowała się zainstalować w Corolli zrobotyzowaną skrzynię biegów, która już w momencie instalacji cieszyła się złą sławą. Ci, którzy nie chcieli sami zmieniać biegów, musieli po prostu znosić opóźnienia przy zmianie biegów, wstrząsy podczas zmiany biegów i często niezrozumiałą logikę zmiany biegów. Jeśli wstrząsy i szarpnięcia przy przełączaniu są zbyt mocne, czas, aby robot przygotował się do poważnych napraw. Robot MMT wymagał pierwszej naprawy średnio po od 50 do 60 tysiącach kilometrów. W przypadku samochodów, które musiały pokonywać miejskie korki, problemy zaczęły się jeszcze wcześniej. Próbując przedłużyć żywotność automatycznej skrzyni biegów, wielu właścicieli ustawia wybierak w położeniu neutralnym podczas zatrzymywania na światłach. Pomaga to spowolnić zużycie sprzęgła, sterownika skrzyni biegów i siłownika. Przy tak delikatnej pracy robot może przejechać nawet od 110 do 120 tysięcy kilometrów. Nic dziwnego, że w 2008 roku zautomatyzowana skrzynia biegów ustąpiła miejsca automatycznej. Reklamacji na ten temat, podobnie jak na mechanikę, jest niewiele. Jednak wszystkie skrzynie biegów Toyota Corolla mają jeden wspólny słaby punkt. Uszczelnienia osi zaczynają tracić szczelność po przejechaniu 100 tysięcy kilometrów. Ponadto właściciele Corolli często skarżą się na zwiększony hałas podczas pracy manualnej skrzyni biegów. Nie jest to jednak usterka. Jeśli chodzi o żywotność tarcz sprzęgła w manualnej skrzyni biegów, wynosi ona średnio 60 tysięcy kilometrów. Od czasu do czasu właściciele Corolli z mechaniką zauważają pojawienie się małych drgań, które pojawiają się po zwolnieniu pedału sprzęgła. Po wyregulowaniu pedału sprzęgła amortyzatory znikają. Zawieszenie Toyoty Corolli 10. generacji uważane jest za jedno z najbardziej niezawodnych wśród samochodów golfowych. Większość materiałów eksploatacyjnych wytrzymuje co najmniej 100 tysięcy kilometrów. Jedynym stosunkowo słabym punktem są rozpórki i tuleje stabilizatora, które wytrzymują nie więcej niż 50 tysięcy kilometrów. W Corollach wypuszczonych przed zmianą stylizacji często krytykowano łożyska podporowe przednich amortyzatorów. Jeśli chodzi o łożyska kół, wytrzymują one do 120 tysięcy kilometrów. W układzie kierowniczym należy zwrócić uwagę na tuleje drążka kierowniczego. Wykonany jest z tworzywa sztucznego, dlatego szybko się zużywa. Z biegiem czasu kolumna kierownicy również zaczyna sprawiać drobne problemy. W poprzeczce tworzy się luz, co prowadzi do stukania na nierównych powierzchniach. Układ hamulcowy Corolli jest niezawodny, wymaga jednak okresowego czyszczenia i smarowania prowadnic zacisków.
Jeśli zaniedbasz tę nie najbardziej skomplikowaną procedurę, prowadnice zacisku zaczną stopniowo się klinować. Po przejechaniu 100 000 km należy przygotować się na awarię czujnika układu przeciwblokującego. Niestety czujnik można wymienić tylko w połączeniu z piastą, co nie wpływa najlepiej na koszt naprawy. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.